Cześć, zapraszam Was do czternastej lekcji z serii Język niemiecki od poziomu A zero. Naszym dzisiejszym tematem będzie słownictwo dotyczące części ciała, chorób, a także wizyty u lekarza. Najpierw poznamy części ciała. W nawiasach mamy wpisane, jak tworzymy liczbę mnogą danego rzeczownika. Oczywiście w liczbie mnogiej pamiętajmy, że zawsze mamy rodzajnik die. Der Kopf, głowa, die Köpfe, głowy, die Stirn, czoło, die Stirnen, die Nase, nos, die Nasen, der Mund, buzia, die Münder, der Zahn, ząb, die Zähne, der Arm, ręka, die Arme, die Hand, dłoń, die Hände, dłonie, der Bauch, brzuch, die Bäuche, das Bein, noga, die Beine, der Zeh, palec u stopy, die Zehen. Zaraz zobaczycie, że palec u stopy i palec u ręki to właśnie dwa różne słówka, czyli der Zeh to palec u stopy. Die Ferse, pięta, die Fersen. Der Fuß, stopa, die Füße. Das Knie, kolano, die Knie, kolana. Der Nabel, pępek, die Nabel. Der Finger, palec u ręki, die Finger. Der Ellbogen, łokieć, die Ellbogen. Die Brust, klatka piersiowa, die Brüste. Die Schulter, ramiona, die Schultern. Der Hals, szyja lub gardło, die Hälse. Das Ohr, ucho, die Ohren. Das Auge, oko, die Augen und das Haar, włos, die Haare, włosy. To są nasze części ciała, najważniejsze części ciała. Jeżeli chcemy powiedzieć, że coś nas boli, to mamy dwa sposoby, by o tym mówić. Dzisiaj poznamy pierwszy sposób, zaś drugi sposób jest z użyciem zaimków osobowych, których jeszcze dotychczas nie poznaliśmy, więc go pokażę Wam podczas lekcji, gdzie właśnie będziemy mówić o zaimkach osobowych. Ale aby mówić o tym, że coś nas boli, mówimy po prostu ja mam ból czegoś i dajemy tą daną część ciała, która właśnie nas boli. I mm, używamy więc um, takiego schematu, można powiedzieć, ich habe. Tutaj wstawiamy część ciała, która nas boli i do tego dorzucamy słówko Schmerzen, czyli bóle. Ich habe Kopfschmerzen, boli mnie głowa.
Ich habe Halsschmerzen, boli mnie gardło. Ich habe Beinschmerzen, boli mnie noga. Jeżeli chcemy powiedzieć, że ciebie coś boli, bądź go coś boli, to zamieniamy po prostu odpowiednio osobę i oczywiście odpowiednio odmieniamy czasownik przez tą osobę. Czyli na przykład du hast Kopfschmerzen, ciebie boli głowa, ty masz ból głowy. Er hat Halsschmerzen, go boli gardło. Er hat Beinschmerzen, go boli noga. I tak dalej. Czyli wybieramy daną część ciała, która nas boli, łączymy ze słówkiem Schmerzen, piszemy to oczywiście łącznie, a najpierw dajemy oczywiście osobę, którą to boli i odpowiednio odmieniony czasownik haben. Poznajmy również słownictwo związane z chorobami, ze zdrowiem. Czasownik sich fühlen, czasownik zwrotny, oznacza czuć się. Odmienia się w sposób regularny. Ich fühle mich, du fühlst dich, er, sie, es fühlt sich, wir fühlen uns, ihr fühlt euch, sie, sie fühlen sich. Możemy zadać na przykład pytanie, wie fühlst du dich? Jak się czujesz? Wie fühlst du dich heute? Jak się dzisiaj czujesz? I możemy odpowiedzieć, ich fühle mich, czuję się. I tu możemy wstawić odpowiedni przymiotnik określający nasze samopoczucie. Gut oder schlecht. Dobrze, źle. Gesund oznacza zdrowy. Niezdrowy to ungesund, a chory krank. Gesund, ungesund und krank. Die Gesundheit, zdrowie. Ułóżmy sobie zatem e, przykładowe zdania. Ich bin e, gesund, jestem zdrowa. E, das Essen ist ungesund, jedzenie jest niezdrowe. Ich bin krank, jestem chora. Die Gesundheit ist wichtig, zdrowie jest ważne. E, Oder die Gesundheit ist am wichtigsten, zdrowie jest najważniejsze ze stopniowaniem przymiotników. Die Krankheit, choroba. Das Fieber to gorączka. Hohes Fieber, wysoka gorączka. Możemy na przykład powiedzieć, ich habe vierzig Grad Fieber, mam czterdzieści stopni gorączki. Der Schnupfen to katar. Der Schnupfen. Ich habe Schnupfen, mam katar. Der Husten, kaszel. Ich habe Husten und Schnupfen, mam kaszel i katar. Die Grippe, grypa. Der Arzt, lekarz. I możemy być u lekarza, beim Arzt sein. Sein, nasz czasownik być w bezokoliczniku. Oczywiście musimy go odpowiednio odmienić przez osobę, jeśli chcemy zbudować poprawne zdanie, na przykład ich bin beim Arzt. Jestem u lekarza. Ich bin beim Arzt, denn ich bin krank. Jestem u lekarza, ponieważ jestem chora. Oder ich bin beim Arzt, denn ich habe Grippe, ponieważ mam grypę. Zum Arzt gehen, iść do lekarza. Ich gehe zum Arzt, denn Ich bin krank. Idę do lekarza, ponieważ jestem chora. Ich gehe zum Arzt, denn ich fühle mich schlecht, ponieważ źle się czuję. Medikamente to lekarstwa. Medikamente verschreiben oznacza zapisywać, przepisywać lekarstwa. Na przykład der Arzt verschreibt Medikamente. Lekarz przepisuje lekarstwa. Einnehmen oznacza przyjmować, przyjmować lekarstwa. Einnehmen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym, jest nieregularnym. Czasownik nehmen już we wcześniejszych lekcjach sobie odmienialiśmy przez osobę, ale przypomnę, ich nehme, du nimmst, er, sie, es nimmt, wir nehmen, ihr nehmt, sie, sie nehmen. I po prostu na końcu pojawi się jeszcze przedrostek ein, czyli na przykład ich nehme viele Medikamente ein, przyjmuję wiele lekarstw. Sich erkälten oznacza przeziębić się, a untersuchen oznacza badać. Der Arzt untersucht, lekarz bada. By zapamiętać tak dużą ilość nowych słówek, najlepiej budować sobie właśnie takie krótkie zdania, jak przed chwileczką to robiłam. Z łatwością, łatwiej wtedy zapamiętacie słówka, a także poćwiczycie budowę całych zdań w języku niemieckim. Spójrzmy na przykładowy dialog u lekarza. Guten Tag, Herr Doktor. Dzień dobry, panie doktorze. Guten Tag. Was fehlt Ihnen? I to jest zwrot, którego nie mieliśmy. Was fehlt Ihnen oznacza, co pani, panu dolega. Bądź państwu. To Ihnen możemy właśnie na trzy sposoby tłumaczyć. Jest to forma grzecznościowa. Zaimków osobowych jeszcze nie omawialiśmy, ale już wkrótce będziemy omawiać. To jest właśnie zaimek osobowy, który oznacza pani, panu bądź państwu. Was fehlt Ihnen, co pani dolega. Ich fühle mich schwach. Czuję się słabo. Schwach oznacza słabo. Ich habe auch Kopfschmerzen und Schnupfen. Mam również ból głowy, boli mnie również głowa i mam katar. Haben Sie auch Halsschmerzen? Czy ma Pani auch też, również mm, ból gardła? Czy boli również Panią gardło? Nein, nie. Ich muss Sie untersuchen. Muszę Panią zbadać. Sie haben Grippe. Ma Pani grypę. Ich verschreibe Ihnen gute Arzneien. Przepiszę Pani dobre lekarstwa. Arzneien bądź Medikamente to lekarstwa. Diese Tabletten sollen Sie zweimal täglich einnehmen. Te tabletki powinna Pani dwa razy dziennie przyjmować. Dankeschön, auf Wiedersehen. Dziękuję bardzo, do widzenia. Gute Besserung, auf Wiedersehen. Gute Besserung to takiego szybkiego powrotu do zdrowia. Tłumaczymy ten zwrot Gute Besserung.
Przejdźmy teraz do części gramatycznej naszej lekcji. Dzisiaj powiemy sobie o spójnikach dass, weil i ob. Dass oznacza że, weil oznacza ponieważ, a ob czy. Znamy już jeden spójnik, który także oznacza bo, ponieważ. Jest to spójnik denn, po którym mamy szyk prosty, czyli po którym mamy osobę, podmiot, czasownik i resztę zdania. Po tych wszystkich spójnikach szyk zdania jest inny, to szyk końcowy, czyli po tych spójnikach czasownik występuje na końcu. Tutaj mamy dwa wzory, w jaki sposób możemy zbudować zdania ze spójnikami dass, weil lub ob. Pierwszy wzór to ten pokazujący zdania, w których jest jeden czasownik, zarówno w pierwszej części zdania, jak i w drugiej. Zaś drugi wzór pokazuje nam, jak wygląda zdanie ze spójnikami dass, weil i ob, gdy w zdaniu pojawiają się dwa czasowniki. Gdy pojawia się jeden czasownik, to oczywiście pierwsza część zdania wygląda tak jak zawsze. Znajduje się na początku osoba, potem czasownik odmieniony przez tą osobę, reszta zdania. Następnie stawiamy przecinek i wpisujemy dany spójnik, w zależności od tego, co chcemy powiedzieć. Po tych spójnikach, zarówno po dass, jak i weil, jak i ob, występuje osoba, następnie reszta zdania i na samym końcu pojawia się czasownik odmieniony przez tą osobę. Spójrzmy na przykładowe zdanie z tym wzorem. Ich denke, dass du krank bist. Myślę, że ty jesteś chory. I porównajmy. Ich, czyli osoba, denke, czasownik odmieniony. Reszta zdania, tu akurat reszty zdania nie mamy, więc stawiamy przecinek, następnie któryś ze spójników. Tutaj mamy spójnik dass, że, po że mamy osobę, następnie reszta zdania, czyli w tym przypadku to krank i na samym końcu znajduje się czasownik odmieniony przez tą osobę. Czyli wszystko nam się zgadza. Inne przykładowe zdanie. Ich gehe zum Arzt, weil ich krank bin. Idę do lekarza, czyli osoba, czasownik odmieniony przez tą osobę, reszta zdania, spójnik weil, osoba po spójniku weil, reszta zdania i na końcu czasownik odmieniony przez tą osobę. Ich weiß nicht, ob sie deine Oma besucht. Ich weiß nicht, ja nie wiem, czy ona odwiedza twoją babcię. Osoba, czasownik odmieniony, reszta zdania, w tym przypadku to zaprzeczenie, następnie spójnik ob, po spójniku ob osoba, reszta zdania i na samym końcu czasownik odmieniony przez tą osobę. Jeżeli zaś chcielibyśmy, by w zdaniach pojawiły się dwa czasowniki, na przykład czasowniki modalne, to wtedy takie zdanie z tymi spójnikami wyglądałoby następująco. Pierwsza część zdania tak jak zawsze, czyli osoba, czasownik odmieniony, jeżeli jest to modalny, to oczywiście modalny pojawi się na drugim miejscu. Następnie reszta zdania i na samym końcu czasownik nieodmieniony, czyli bezokolicznik, czyli ta część zdania tak jak zwykle. Następnie mm, wstawiamy spójnik yy, i tak samo jak tutaj jest podmiot, reszta zdania i teraz najpierw będzie ten czasownik nieodmieniony w bezokoliczniku tak, by ten czasownik odmieniony mógł być na samym końcu, czyli ten czasownik odmieniony przez osobę musi być na samym końcu. Zapamiętajmy sobie, że ten czasownik, który normalnie pojawiłby się na drugim miejscu w zdaniu, wędruje na sam koniec, a przed nim ten czasownik w bezokoliczniku. Spójrzmy na przykład. Ich möchte noch sagen, dass du zu mir kommen musst. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że ty musisz do mnie przyjść. Mamy osobę, czasownik odmieniony, resztę zdania, drugi czasownik nieodmieniony w bezokoliczniku. Spójnik, następnie osoba, reszta zdania, czasownik nieodmieniony i na samym końcu czasownik odmieniony, czyli musst. Mam nadzieję, że te zdania nie są dla Was skomplikowane. Warto sobie przećwiczyć i zbudować kilka zdań z każdym z tych spójników, używając tych słówek, które już poznaliśmy w poprzednich lekcjach, a także w dzisiejszej. To wszystko, zapraszam do kolejnej lekcji.